Cześć, witam Was na moim kanale. Dla tych, którzy pojawili się pierwszy raz, powtórzę, że oglądacie serię filmów, w których przerabiam Astrę dwójkę w wersji Cabrio, która znajduje się za mną. Dzisiaj pokażę Wam, jakie zebrałem elementy, które w najbliższym czasie trafią na samochód, a zaraz jadą do lakiernika. Przy okazji zachęcam Was do komentowania. Dajcie znać, jak Wy byście zmodyfikowali taką Astrę dwójkę, jak ja mam, jakie części byście w niej widzieli, ewentualnie jakie modyfikacje proponujecie. Przemyślę temat. Przegadamy to może na jakichś kolejnych filmach i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Powiem Wam szczerze, że bardzo lubię modyfikować Astrę dwójkę. Dostępność części do tego modelu jest ogromna. W zasadzie wszystko, czego się chce, można znaleźć. Jeżeli czegoś, powiedzmy, nie ma, zawsze można wrzucić pytanie na jakąś grupę na Facebooku i momentalnie znajdzie się to, czego się szuka. Mi się udało wszystko skompletować, co na ten moment potrzebowałem, żeby zawieźć do lakiernika. Mam zderzak z wersji O P C, jest to oryginalny G M-owski zderzak i nie jest to zamiennik, chociaż zamienniki miałem dwa razy wmontowane w swoich samochodach i dają radę. Ten jest w kolorze srebrnym, więc wszystko trzeba będzie polakierować. Jak widzicie, już zdemontowane są wszystkie jego elementy. Specjalnie nie nagrywałem demontażu, bo z moją ręką no nie wychodziło to najlepiej i raczej bym musiał nagrać jeszcze dwa odcinki dodatkowe, jak demontuję kratki i halogeny jedną ręką. Mam oczywiście do tego zderzaka, nie mam nadzieję, że to widać, oryginalne spryskiwacze lamp. Udało mi się kupić, no co prawda tym razem zamienniki, ale dokładki tylnego zderzaka nowe z firmy T F B. Powiem szczerze, że pierwszy raz mam do czynienia z tą firmą i zaraz sobie to rozpakuję. Jestem ciekawy, jak to się zestawi ze zderzakiem, ale myślę, że będzie dobrze. I coś, co jest dostępne na rynku, ale w kraju kosztuje u nas dość sporo. Mi się udało kupić bezpośrednio od producenta e, taką loteczkę malutką na tylną klapę. Zaraz to sobie wszystko wyciągnę, odpieczętuję i zobaczymy, jak to wygląda już bez folii i bez kartonu. Dobra, zobaczmy, jak wyglądają teraz te dokładki. Dwie naklejeczki dostałem. Raczej nie nakleję, ale dziękuję. No, powiem szczerze, że jakość wykonania jest dość ciekawa. Jest to oczywiście laminat. Ma T I F. Także musiał przejść jakieś swoje testy. Przynajmniej tak się łudzę, że to tak to wyglądało. Wygląda w porządku. Miałem już do czynienia z oryginałami Irmschera. Oprócz tego, że tamte były wykonane z A B S u, no to wizualnie niczym się nie różnią.
Ten również cały, na szczęście niepopękany. Dobra, tak wyglądają nasze dokładki. Teraz Wam pokażę coś, co uwielbiam, bo lubię takie drobne szczególiki, czyli ta loteczka na klapę bagażnika. Jest faktycznie niewielka, dość elastyczna. Trzeba ją sobie pomalować w kolor nadwozia. Jest taśma dwustronna do przyklejenia, także bez problemu sobie ją zamontuję. Dobra, sprawdźmy sobie teraz, jak y, nam pasuje ta dokładka na tył. Myślę, że całkiem nieźle siedzi. Powiem Wam szczerze, że jest naprawdę idealnie. Wszystkie linie są zachowane. Pozostaje tylko pomalować, przykleić, przyczepić od tej strony wewnętrznej nadkoli jeszcze jakąś śrubą ewentualnie i będzie całkiem zgrabnie. Linia z progiem będzie dobrze zachowana. Będzie dużo lepiej. Dobrze, zobaczmy sobie teraz, jak prezentuje się lotka na klapie bagażnika. Nie bez powodu jest dość elastyczna, że można było sobie dostosować ją do obłości klapy. Ale już widzę, że coś jest nie tak. Nie wiem, czemu ona jest za szeroka, w sensie jest za długa, szersza niż klapa bagażnika. Dobra, trzeba to sprawdzić. Dobra, już widzę. E, dostałem złą lotkę. Oczywiście nic sobie z nią teraz nie zrobię, w sensie nie oddam jej, bo odsyłanie do Niemiec jest totalnie nieopłacalne. Wysłali mi do wersji hatchback pięcio- i trzydrzwiowej, a nie do coupe. Dobrze, no trudno. Trzeba będzie ją po prostu najzwyczajniej skrócić przed malowaniem. Jak widzicie, ona ma tutaj takie obłości, które trzeba będzie po prostu powtórzyć po drugiej stronie i dopiero polakierować. No trudno, takie rzeczy się zdarzają, szczególnie jak się zamawia coś z niemieckiej strony i ten, który ci to wysyła, nie umie czytać. To nie pierwszy raz.
Dobra, ostatnim z elementów do pokazania Wam są właśnie jeszcze spryskiwacze. Jak widzicie, tutaj brakuje mi nakładki. Gdzieś tam podobno w samochodzie mam ten element, ale już nie zamierzam go wymieniać. Tutaj jest <laughs> obrys po starym jeszcze spryskiwaczu. Będzie nowy, estetyczniejszy. Po tej stronie mogę Wam dla porównania zademonstrować, jak wygląda stary, jak wygląda nowy. Różnica jest dość znacząca. To jest ładniejszy i będzie lepiej pasował do nowego zderzaka. Słuchajcie, to są wszystkie elementy, które planuję polakierować. Pozostaje mi tylko zdemontować zderzak, który również zawiozę od razu do lakiernika. Na jego podstawie dobierze on odpowiedni odcień potrzebny do polakierowania tych elementów, tak żeby się nie wyróżniał względem całego nadwozia. Przy okazji zamontuję mi tylne dokładki, także będę miał już to z głowy. Nie będę kupował całego kleju do szyb, całego opakowania, tylko po to, żeby przykleić dwie dokładki. On ma na stanie własny, więc od razu przy okazji mi to e, zrobi. Ja już się w tym nie będę babrał. Dobrze, słuchajcie, zderzak zdemontowany. Nie pojawiły się żadne rdzawe elementy, na szczęście. Dla tych, którzy będą zdejmowali kiedyś może taki zderzak, to mamy tutaj śrubę do odkręcenia. Na dole jest śruba do odkręcenia. Tu mamy dwie pod lampą, które trzeba oczywiście odkręcić i trzy są od spodu auta. Także tak to teraz wygląda. Lamp już nie montuję. Poczekam sobie spokojnie na polakierowane elementy i dopiero wszystko wróci na swoje miejsce. I tak teraz tym samochodem nigdzie nie będę jeździł. Dobra, słuchajcie, wszystko jedzie teraz do lakiernika. Ja Wam dziękuję. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie i cześć.